Bogusław Solecki, witam Państwa bardzo serdecznie z Warszawy. Już za moment przed nami start drugiej w tym roku edycji Colnago Lang Team Race, imprezy przeznaczonej dla miłośników kolarstwa szosowego. Za mną prawie 400 kolarzy, którzy będą walczyli na dwóch dystansach. Pierwszy to 47 km, drugi 89, zatem ta trasa z Wilanowa w kierunku Konstancina będzie dziś z pewnością usiana kolarzami. Jak będzie na mecie, zobaczymy wkrótce.
Idealne przygotowanie do startu, nie może być inaczej. Czesław Lang.
Tak, cieszę się bardzo, że z drugi rok z rzędu organizujemy wyścigi na rowerach właśnie szosowych, ponieważ rower szosowy zdobywa coraz większą popularność w Polsce. Widzimy to po tym wyścigu, którym organizujemy już od 5 lat, Tour de Pologne dla amatorów, ale brakowało takich wyścigów w trakcie sezonu i cieszę się bardzo, że udało nam się zrealizować. To jest Colnago Lang Team Race. Mamy wielkie zainteresowanie, dużo, dużo sympatyków jazd na rowerze wyścigowym. Chcę chyba naśladować Rafała Majkę, Michała Kwiatkowskiego czy Kaśkę Niewiadomą.
I to się przekłada też na polskie drogi, bo coraz więcej widać rowerzystów, którzy dojeżdżają do pracy, spędzają zdrowo tryb życia.
Na pewno promowanie zdrowego trybu życia jest korzystne dla wszystkich, jest korzystne dla dzieci, dla młodzieży, dla starszych ludzi, ponieważ zdrowe społeczeństwo to są mniejsze wydatki, mniejsze koszty, wszyscy mają większą chęć do życia, do pracy i są szczęśliwsi.
Jaki to dzisiaj będzie dystans? Jest co prawda płasko, ale gorąco.
Jadę ten długi dystans, około 100 kilometrów, jadę w swojej kategorii, startowałem w Gdańsku, udało mi się wygrać tę kategorię, mam koszulkę lidera, więc będę bronił tej koszulki.
To pokazuje, że także w Warszawie są miejsca i dużo jest tych miejsc, gdzie można rowerem szosowym pojeździć, odpocząć.
Tak, tutaj właśnie startujemy z Wilanowa, ale jedziemy wzdłuż Wisły w kierunku Góry Kalwarii. To są drogi i ścieżki, którymi jeździmy na co dzień. Tutaj warszawiacy, spotykamy się. Jest taka grupa Ośka, która regularnie umawia się na treningi. Grupa prawie 60 kolarzy, także nawet jak nie ma wyścigu, można poczuć się jak w peletonie wyścigowym.
Trzymamy kciuki za utrzymanie koszulki lidera.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Ten jest mistrzem, żeby tam od przodu znaleźć. Jaki dzisiaj dystans?
Ten mini, co prawda, ale mam szybciej jechać niż na tym maxi.
No i rozumiem, doping, doping będzie cały czas.
Doping, oczywiście, że doping. Cały czas wspieram męża i cieszę się i mam nadzieję, że wróci cały i zdrowy. Poprzedni start, gdzie to było? W Bukowinie Tatrzańskiej. Z sukcesem. Cały rower, całe spodnie. Brawo.
Staram się jak najczęściej startować, tak? Ponieważ tutaj najwięcej emocji.
I radości.
To jest taka pasja, jest taka alternatywa właśnie do spędzenia wolnego czasu. Praktycznie codziennie trochę jest wkręcone. Mamy takie stałe treningi, także no, głównie to chodzi o zabawę, prawda? W pewnym wieku to już raczej nie wyniki, tylko zabawa.
Pierwszy raz się ścigałem 2 lata temu na Tour de Pologne amatorów. Szlify mam, tak. No pierwszy raz 2 lata temu na Tour de Pologne amatorów właśnie też na Lang Team imprezie w Bukowinie, no ale tamten wyścig jest zdecydowanie cięższy. Ten jest taki szybki, ale trasa jest płaska jak stół. Wczoraj ją sobie wieczorem przejechałem, także jest łatwa.
Rower miesiąc temu kupiłem i próbuję, zobaczymy, jak to będzie.
I od razu takie wyzwanie, kilkadziesiąt kilometrów?
No trzeba próbować, nie ma czasu, wiek już wie pan, jest odpowiedni, także od małych nie ma co zaczynać.
Wszystko jest, pompka jest, rower jest, nogi są, wszystko jest.
No to jaki dystans?
No ten dłuższy, tam 80, tak? 87 km, tak?
Tak jest. I cel jakiś postawiony, konkretny?
Cel? No jak zawsze, wygrać.
Na starcie także ekipa TVP Sport. No cóż, w zdrowym ciele zdrowy duch.
Tak, to prawda, chociaż ja nie jestem najlepszym przedstawicielem naszej drużyny, bo są koledzy, którzy naprawdę bardzo dobrze jeżdżą na rowerze. Ja po prostu traktuję to rekreacyjnie. Koledzy mnie namówili do wspólnego udziału w zawodach. W ubiegłym roku debiutowałem, między innymi na Tour de Pologne Amatorów. No i zaczynam nowy sezon, bo niektórzy już startowali wcześniej. Dla mnie to jest pierwszy start.
Czyli krótko mówiąc, osiągnąć metę i dobrze się bawić, to jest główny cel.
To prawda. Nie wiem nawet, czy jest tu jakiś limit czasowy. Jeżeli jest, to chciałbym się w nim zmieścić.
Damian Miela, drugi w Gdańsku na tym najdłuższym dystansie. Tutaj trasa dość podobna, bo też płaska.
Tak, wczoraj przejechałem rundę, trasa jest płaska, długie, odkryte tereny. Myślę, że tutaj przyjdzie taka mniejsza grupka.
Będziemy atakować.
Jak ciebie znam, to ambicje idą do góry. Zdarzyło ci się już wygrać taki szosowy wyścig Czesława Langa. Dzisiaj także walka o pierwsze miejsce?
Tak, tutaj przyjechałem na cały cykl w tym roku z ambicjami na zwycięstwo, tak jak w tamtym roku i będę walczył na pewno dzisiaj o zwycięstwo.
No dzisiaj typowo sprinterski wyścig, długa prosta, finiszowa do mety, więc myślę, że tutaj możemy oglądać piękną rywalizację na końcowych metrach.
Kategoria M5 na Maxi i wszystkie kolarki, które wystartowały na Maxi, jedziecie z Czesławem Langiem.
Mnóstwo zawodników przyjechało z każdego regionu Polski. No i myślę o tym, że dzisiaj kto będzie miał wiatru nie ma, to dzisiaj będzie przytomny, wyczeka do końca, ten zwycięży.
No to jest najlepsza recepta na to, jak wygrać. Jak pan tak patrzy na ten barwny peleton, no to tak łezka trochę się wokół kręci, że to się tak fajnie rozwija.
Oczywiście, że tak, że to idzie do przodu, fajnie się rozwija, łezka się kręci, no ale myślę, że metryka mówi sama za siebie.
Bardzo dobry wyścig, współpraca, ucieczka na pierwszych początkowych kilometrach. Dobra współpraca i jakoś się udało wygrać.
Były jakieś momenty, kiedy wierzyłeś już, że to dziś jest ta noga, która podaje?
No, w odjeździe jechaliśmy wraz razem z kolegą tutaj ze Stargardu. Podjechał do mnie na końcówce, zapytał, jak się czuję. Powiedziałem, że dobrze, no już wiedziałem, że końcówka może zakończyć się zwycięstwem.
Uwaga, bo zawodnicy będą dojeżdżać teraz bardzo liczne grupy. Uwaga, dziennikarze, wielkie brawa i wielki doping.
7 km braku, żeby grupą dojechać. Bardzo dobre zawody, ciężkie warunki, fajna trasa, naprawdę super impreza.
Czyli krótko mówiąc, spotykamy się na kolejnych tego typu.
No na pewno i mam nadzieję, że będzie dla mnie lepiej. Także super impreza, zapraszam wszystkich.
Super, piękna pogoda, fajna atmosfera i piękna zabawa.
Kryzys był?
Nie, nie było.
Czyli na co dzień trening jest.
Tak, staram się ruszać. Myślę, że następnym razem też wystartuję.
Doping, rozumiem, był z boku.
Tak, miałam wspaniały doping, to jest Oliwier, przyszły następca Michała Kwiatkowskiego. <laughs> Wspaniały mój kibic, który towarzyszy nam na wielu wyścigach razem z mamą. Dopinguję szczególnie swojemu tacie, ale ciocię Monię zawsze wspiera.
Jak było dzisiaj na trasie?
Było szybko, mocno i krótko. I bezpiecznie, przede wszystkim było bezpiecznie, co dla mnie jest zawsze najważniejsze. I była inteligentna jazda, dziewczyny wspaniale pracowały. Zawsze lubię jeździć z takimi kolarkami, bo jest to kulturalny, inteligentny wyścig, a o to chodzi.
O Jezu, super, pierwszy raz jechałem. Jest naprawdę nieźle, bo tak to jeżdżę w MTB, Poland Bike'u. Męczące strasznie, gorsze chyba niż w lesie.
Jak tam power jeszcze jest?
Już nie.
Ale był.
Wszystko poszło na finiszu.
To które miejsce?
No niestety, najgorsze, czwarte. Finisz był mocny, ucieczka była mocna. W piątkę szliśmy, ale chyba jak zwykle ciut za szybko poszedłem i no niestety, czwarty wjechałem na metę, ale chłopaki też mocno pracowali, także pudło zasłużone dla nich. Gratulacje.
Kończący dystans mini. Witamy na NC Plus Sport Team i pewnie będziemy widzieli się na podium o godzinie 14.
To się nazywa meta osiągnięta i jeszcze uśmiech na twarzy.
Tak, no pewnie. No super, w super formie skończyliśmy z kolegą we dwójkę. Finiszowaliśmy, także bez upadku, bo widzieliśmy, że były upadki po drodze, dużo karetki jeździły, także bardzo się cieszymy i chyba w dobrej formie skończyliśmy obaj. Chodź, Marcin, bo my razem jechaliśmy, także tu jeszcze kolegę pokażemy. <laughs> Warto, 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 warto.
Czyli warto było przyjechać do Warszawy.
Kolega z Krakowa.
Zdecydowanie. Zdecydowanie tak. Szkoda, że nie ma, że odwołany został wyścig w Krakowie, bo też miejski miał być, ale no i de facto taka edycja najbliżej południa Warszawa, potem wszystko z północ, nie? Także warto było przyjechać, pogoda super.
Ekipa TVP Sport na starcie, ale też na mecie, a więc sił starczyło.
Tak, sił starczyło, chociaż było ciężko, bo było gorąco. Myślę, że do 30 stopni dochodziła temperatura w słońcu. Także było ciężko, no ale piliśmy na trasie. Udało mi się dość długo utrzymać w peletonie, co jak dla mnie jest niezłym wynikiem. I skończyłem ze średnią 35 km na godzinę, czyli uważam rewelacyjnie.
Dla Piotra Osińskiego z jakim to spokojem dojeżdża do mety, moi drodzy. Wielkie brawa, wielkie brawa, to jest numer 83.
Od startu uciekliśmy w czterech zawodników. Pomimo płaskiego profilu trasa była bardzo ciężka, wymagająca, ponieważ było dosyć wietrznie, dużo ataków. Doszli nas grupa na około 40 km. Na 8 km do mety postanowiłem zaryzykować. Albo odjadę, albo puszczę korby. Na szczęście udało się dojechać na solo i ostatnim sił dojechałem do mety.
Nie pierwszy raz stajesz na podium szosowych wyścigów Czesława Langa.
Tak, Czesław Lang bardzo ładne wyścigi organizuje, popularyzuje kolarstwo, bardzo fajna zabawa i udaje się walczyć dzięki tym wyścigom, człowiek się mobilizuje do trenowania.
A jak to u ciebie wygląda na co dzień? No bo trzeba mieć nogę, żeby wygrać taki wyścig.
Kiedy mam czas, staram się trenować. Teraz właściwie są dłuższe dni, to większą bazę kilometrową można robić, dlatego powoli się zaczyna łapać nogę.
Roman Bladowski. Buzi. Firmy Lanking, a na podium Chmielewska, Magdalena Przeworska i Małgosia. Podium wygląda następująco. Zwycięża Tomasz Czesław Lang, Lang Team. Wielkie brawa dla naszego wicemistrza olimpijskiego. Dzisiaj Darek Wojciechowski, Bogdan Banaszek i 28 sekund. Z takim czasem Piotr Osiński.
Szybka trasa, fantastyczna pogoda i mnóstwo kolarzy na trasie. Tak zakończyła się druga tegoroczna edycja Colnago Lang Team Race, imprezy szosowej dla amatorów, ale to nie koniec emocji. Spotykamy się pod koniec lipca w Krokowej. Do zobaczenia.